A jak jedne?
Nie.
A dobra, spierdolowo to.
No dalej, jedź, rybu!
Pierdalaj mi to. Poczekaj, ryba.
Skoczę tam?
Ujebie.
Nie,
Nie.
No który jedzie?
Ja! No.
Poczekaj.
Ale ty
Dobra, nie jeszcze.
pierdalaj,
No.
No już?
No. No. Ej, daj mi
Słyszysz? Ale to ja
Poczekaj. No!
Ej, na internet to wrzucę.
Dawaj z drugiej strony, jedź.
Kim on skoczy? Kim on skoczy tu?
A ja nie?
Ej, Herod, wrzucimy na internet? Herod.
Chodź, tu jakąś piramidę na tym zrobimy tak wszyscy.
A ryba, weź mnie jeszcze raz. Poczekaj, nie z tego. Z tego. Już?
No, cały czas.
Kochaj mnie, bo ja kocham.
O, albo tu.
A wy nagle jak tu wchodzę, ej.
Poczekaj.
Wiesz?
No.
Nie, bo upadnie ta kolana.
Nie bój żaby.
Ja
Jak teraz dojdę?
Kurwa.
Jaki kurwa?
Jedź.
Nie, no mało już.
Ryba jednak wodzi, żeby nie było.
Tam są.
A tu są.
Tutaj jajo. Chyba ile nagrałeś?
Ej, chodź na to spierdolimy. Jeżdżenia specjalnie.
Właśnie.